Siema, bakteria, Piknik TV. Zapraszam Was na nowy odcinek, tym razem na temat maskotek klubowych, czyli o jednej z tych rzeczy, która wyróżnia kluby na całym świecie. Ich wygląd często jest związany z symboliką klubu czy też miasta. Temat trochę lżejszy niż zwykle, ale idą święta. A propos tego, wbijajcie po świąteczne zakupy do sklepów marki Octagon, gdzie czeka na Was 20% rabatu. A jeśli chcecie zrobić dobry uczynek na święta, to jest ktoś, komu możecie pomóc. W opisie znajdziecie link do zbiórki dla małego Franka, gdzie poznacie szczegóły i do której bardzo Was zachęcam. Jeśli odcinek Wam się spodoba, to dajcie łapę w górę, zostawcie jakiś komentarz, a ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik! Maskotką Arki Gdynia jest popularna bałtycka ryba, czyli śledź. Taki przydomek mają również kibole Arki, ale dla zainteresowanych o przydomkach zrobiłem osobny odcinek. W Niecieczy szczęście piłkarzom próbuje przynieść słoń w stroju z numerem 00. Nie powinno to nikogo dziwić, skoro słonia możemy zobaczyć w herbie klubu, w logo sponsora, a nawet przed stadionem. Drużyna zbytowa nazywana jest Czarnymi Wilkami, a maskotką klubową jest Czarny Wilczek z numerem 1964. Ze względu na pomarańczowo-czarne barwy maskotką w Głogowie jest Tygrys. Tygrysek Chrobrego jest z klubem na dobre i na złe już od 2010 roku. W Chojnicach rolę maskotki pełni tur o imieniu Chojnuś, a w Knurowie Konkordię reprezentuje Skrzat. W Krakowie przy Kałuży maskotką jest Lajkonik. Mimo że jego oficjalny debiut był w 2004 roku, to pojawił się na stadionie Cracovii już o wiele, wiele wcześniej, nawet w 1947 roku. Lajkonik jest nieoficjalnym symbolem Krakowa oraz tradycją związaną z dzielnicą Zwierzyniec, na której właśnie znajduje się stadion Cracovii. Ważną postacią toruńskiej Elany jest wilk o imieniu Elanowiec. Maskotką Falubazu Zielona Góra jest nie kto inny jak mysz, ale nie taka zwykła, tylko motomysz o imieniu Pelagia. W Świnoujściu od 2007 roku możemy spotkać ptaka Flotusia, a na stadionie Garbarni Kraków stosunkowo od niedawna młodego lwa. GKS Bełchatów od 2005 roku ma jedynego w swoim rodzaju dwumetrowego mamuta, który wystąpił nawet w Turbo Kozaku. Nawiązuje on do kopalni węgla brunatnego, która współpracuje z klubem, a na terenie której w latach 80. ubiegłego wieku odkryto mamucie kości. Najzabawniejszym z przedstawicieli GKS-u Katowice jest bez wątpienia Gieksik. Nosi koszulkę z numerem 64 i często zaskakuje kibiców oryginalnymi akcjami i strojami. Oprócz tego zdarza mu się jeździć na wyjazdy i nawet ma swój profil na Facebooku. Zresztą to nie jedyny pluszak aktywny na fejsie.
Maskotka GKS-u Tychy to Wilk Tysek i zadebiutował podczas otwarcia stadionu w Tychach. Wilk jest związany bezpośrednio z legendą powstania miasta Tychy. Na stadionie Górnika Łęczna grasuje dzik o imieniu Bogdan. Jest on trzecią maskotką w historii klubu i nawiązuje do symbolu miasta. W Zabrzu rolę maskotki pełni Jorguś, który nawiązuje do górniczej tradycji klubu. Ubrany jest w koszulkę z charakterystyczną dla Torcidy szachownicą, na głowie ma górnicze czako, a w ręce trzyma kilof. Ale to nie jedyna maskotka Górnika. Jest jeszcze Żabolek, który zasłynął z prowokowania sektora gości, w którym znajdowali się kibice Jagiellonii. Żabolek przeprosił kibiców telefonicznie przez pszczołę, która jest z kolei maskotką w Białymstoku. Pełni ona tą funkcję od sezonu 2007-2008 i nawet wzięła udział w Hot 16 Challenge, nominowana przez Adlerka z Ruchu, ale o nim będzie trochę później.
PDU, PDU, pozdrowienia do Uli. Lecą do was słowa wielki pies z głównej puli. Nikt dzisiaj nie zamuli, ze mną cała banda trutni. Cel jest konkretny, więc możemy być rozrzutni.
W Jarocinie można spotkać panka z irokezem o imieniu Jarotek. Z pewnością jest to nawiązanie do rockowych tradycji miasta. Scyzio to imię maskotki Korony Kielce, która zadebiutowała w 2016 roku. Jest to zdrobnienie od Scyzora, który jest przydomkiem koroniarzy. Kotwica Kołobrzeg ma pirata, a Kszo Ostrowiec Rumcajsa. Koziołki są nie tylko symbolem stolicy Wielkopolski, ale również zostały maskotkami klubu z Grodu Przemysława. Dwie maskotki poznańskiego Lecha są braćmi i mają na imię Eiber i Gzub. Eiber w niebieskiej brudce symbolizować ma ultrasa, a Gzub w białej piknika. Kiedyś na Bułgarskiej był tylko jeden koziołek, ale wiosną 2011 roku dołączył do niego drugi. W 2010 roku swój debiut zaliczyła maskotka gdańskiej Lechii, która ma postać lwa. Z wystającym brzuszkiem wygląda wyjątkowo sympatycznie. Na początku 2016 roku przy Łazienkowskiej pojawił się brunatny miś z zalotnym uśmiechem o imieniu Kazek. Podobno jest to miś z charakterem, a o jego wybrykach ma świadczyć lekko naderwane ucho. W Łodzi, a dokładniej przy Alei Unii, można spotkać Bodzia, który jest rycerzem. Można się tu dopatrywać powiązania z rycerzami wiosny, którymi nazywa się ŁKS-iaków. Klubową maskotką w Legnicy jest Lew Miedziak. Całkiem niedawno, bo chwilę przed rozpoczęciem tego sezonu, kibicom Odry Opole przedstawiony został Wiking. Nie od dziś w Grudziądzu jest biało-zielony orzeł, który nazywany jest Gieksikiem.
Pewnie Was zaskoczę, ale maskotką Pelikana Łowicz jest pelikanek. Kolejnym ptakiem, jakiego możemy spotkać na polskich stadionach, jest orzeł Piastuś, który swoją siedzibę ma w Gliwicach przy Okrzei. Jeszcze niedawno maskotką Podbeskidzia był bohater kreskówki Reksio, ale klub stracił prawo do jego wizerunku. Od 2014 następcą został Góral Beskidek. Lew Pogi to maskotka Pogoni Siedlce, a wizytówką portowców jest Gryfus. Był on pierwszą profesjonalną maskotką wśród klubów Ekstraklasy i został stworzony dzięki inicjatywie kibiców. Powstał on oczywiście na wzór gryfa, który znajduje się w herbie Pogoni oraz Szczecina. Olimpiok to imię lwa, który jest maskotką Polonii Bytom. Polonia Warszawa to jedyny klub, który został skrojony ze swojego pluszaka, którym wtedy był słoń. Od 2004 roku, kiedy w warszawskim zoo pojawiła się czarna jaguarzyca, kibice czarnych koszul adoptowali ją i od tej pory rolę maskotki pełni jaguarzyca Beata Konwiktorska-Szusta. Od 2014 roku maskotką Radomiaka Radom jest gołąb, a trochę krócej, czyli od 2015 roku bohaterem w Rybniku jest gladiator Górnik. Ma na hełmie górniczy pióropusz, a zamiast miecza trzyma kilof. Mianem gladiatorów określają się właśnie na co dzień kibice Rowu. Adlerek z chorzowskiego Ruchu swoimi barwami wyjątkowo akcentuje swoją przynależność do śląskiego regionu. Bardzo przypomina orła z godła Górnego Śląska. Zresztą Adlerek to po śląsku orzełek. Na stadionie przy Cichej pojawił się w 2010 roku i od tego czasu przeszedł metamorfozę. Po sylwetce widać, że musiał ostro trenować i zjeść parę łyżek kreatyny. Niedawno wziął także udział w Hot 16 Challenge, w którym nominował inne pluszaki.
Śląski chachor ze Chorzowa do wostu na wio. Za swoimi plecami mom niebiesko familio. Każdy z tej ekipy mo tu jasne stanowisko. Jak godomy, że walczymy, to dowomy z siebie wszystko.
Na meczach Ruchu Radzionków można spotkać tygryska Ecika. Oficjalną maskotką Siarki Tarnobrzeg jest Szerszeń Wacek. Skrę Częstochowa reprezentuje Skrzacik, a Stomil Olsztyn Kormoran, choć wcześniej był to ptak o imieniu Stomilek. Maskotką Śląska Wrocław jest czarny orzeł w koszulce z numerem 47. Ma na imię Ślązak. W Nowym Dworze Mazowieckim jest biała niedźwiedzica Baśka Murmańska. Baśka należała kiedyś do Wojska Polskiego i podobno podała rękę samemu Józefowi Piłsudskiemu. Fredek to imię byczka, który jest pluszakiem Unii Leszno. W Wartusie to dwa dinozaury Warty Poznań. Pierwszą maskotką Widzewa był Harnaś, ale nie wyglądał zbyt sympatycznie. Na zastępcę został wybrany widzewski Wilk, ale zanim zadebiutował, pojawił się jeszcze przed nim Oskar. Wigry Suwałki mają białego misia z numerem 12, a przy Reymonta na Wiśle grasuje smok wawelski.
Nafciarz to imię maskotki Wisły Płock, który nawiązuje do przydomka Petry. Tak wygląda maskotka Wisły Sandomierz o imieniu Sandomir, a tak pluszak Wisłoki Dębica, Gryfek. Krecik jest uważany za jedną z najsympatyczniejszych maskotek w polskiej piłce. Wyróżnia go czupryna w klubowych barwach, olbrzymie okulary oraz koszulka z numerem 12, którą nosi na każdym meczu Zagłębia Lubin. Zagłębie Sosnowiec to chyba jedyny klub piłki nożnej, którego maskotką jest właśnie piłka. Swoje maskotki mają także smutni panowie w każdym z województw, ale na pewno nie są tak sympatyczne jak te klubowe. W tym odcinku to już wszystko. Dajcie znać, jaka maskotka najbardziej przypadła Wam do gustu. Napiszcie też, o jakim pluszaku zapomniałem. Pamiętajcie też o dobrych uczynkach i zbiórce dla Franka, do której link znajdziecie w opisie. Ja już się z Wami żegnam i życzę zdrowych, wesołych świąt i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.